Słuchajcie, zobaczcie, co znalazłem. Bratwursty Tarczyński za 5 euro. No co, trzeba wziąć, spróbować. Zobaczymy, jak to smakuje. Kurde, pierwszy raz widzę, powiem wam. Chyba od niedawna to jest. 5 sztuk bratwursta i sprawdzimy, czy jest dobre. Cześć, słuchajcie, mam tutaj bratwursta Tarczyński. Nie wiem, dlaczego taka nazwa. Bratwurst pochodzi od niemieckiego, więc nie rozumiem. Oznacza to smażona kiełbasa i jestem ciekawy. No nie wygląda to jak polska normalna kiełbasa. No jak widzicie, ta kiełbasa jest dosyć długa. Nie wygląda to jak normalna jakaś kiełbasa, to bardziej jakieś parówki, ale to na pewno nie są parówki. Kurwa, jakie dobre. Faktycznie to są polskie. Ale dobra kiełbasa. Tego nie trzeba smażyć, to jest pyszne takie. Nie wiem, szkoda mi tego piec, smażyć, bo tak od razu z paczki smakują też wybornie. Dobra, upiekę jedną. Upiekłem ją sobie w piekarniku, nie tak mocno, tak trochę, żeby podgrzać ją. No i spróbuję ją na ciepło, czy tak samo dobrze smakuje. Powiem wam, że nie wiem, do czego porównać smak tej kiełbasy. Już wiem, dlaczego ją trzeba piec albo smażyć, bo jest jeszcze lepsza. Powiem, trochę podobna do polskiej kiełbasy, bo nie wiem, chyba to jest polska kiełbasa, ale też takiego smaku nigdy nie jadłem. No coś, co wpada w mój gust. I naprawdę wiem, co z tą kiełbasą można by było zrobić. Długie hot dogi, takie długie hot dogi w takiej dłuższej bułce. No mega, chyba tak zrobię, bo kurde są... Bo jest naprawdę zarąbista ta kiełbasa. Dobra, to tyle. Ja sobie ją idę szamać, idę dokupić bułki. Pycha. Trzymajcie się, cześć.